To później mi pokażesz, Sebastian, słyszysz?
Dobrze.
Ja idę, Gieniu, Gieniu tam działaj.
Już, tak?
Dobra.
Można mówić?
Tak.
No.
No więc wygląda to tak, że
Pamiętajcie o dobrym oświetleniu i make.
w dosowskiej maszynie są dwa czasy jakby, jak ona już się, jak już się uruchomi. Pierwszy to jest taki czas rzeczywisty, sprzętowy, który działa sobie w tle i po prostu tam jest zegar, który chodzi i to jest taki sprzętowy zegar. Ale w momencie, kiedy komputer startuje do DOSa, ten sprzętowy zegar jest na starcie czytany, jest stworzony taki zegar systemowy, który w gruncie rzeczy działa w taki sposób, że pewien licznik w pamięci inkrementuje się osiemnaście przecinek dwa raza na sekundę. pięćdziesiąt pięć, co pięćdziesiąt pięć milisekund następuje przerwanie, które powiększa ten licznik i jednocześnie w odpowiednich rejestrach wylicza czas. System sterowania teleskopem ma komendę date, datę, o czym ja sam, prawdę mówiąc, nie wiedziałem, ale kiedyś ją napisałem. I co ona robi? Otóż ta komenda przyjmuje czas w formacie miesiąc, kreska, dzień, kreska, rok. Przy czym miesiące, dni nie mogą być poprzedzone zerem, czyli nie może być na przykład tak jak dzisiaj zero pięć kreska zero pięć kreska dwa tysiące osiem, tylko musi być pięć kreska pięć kreska dwa tysiące osiem. Jeśli wpiszecie źle tę datę, to po prostu tam na konsoli w systemie sterowania po prostu będzie, pojawi się prompt, prompt. Najpierw się pojawi napis, że zły format daty i pojawi się prompt do wprowadzenia nowej daty. Trzeba tam pójść, wpisać datę we właściwym formacie i system sterowania ruszy dalej bez restartu.
A to datę się z czego wpisuje?
Z konsoli, z klawiatury. Po prostu
Yy, a gdzie?
R T cztery Command Module.
tam, tam w
A
R T cztery
tej kabinie.
tam, tam.
Nie, tam w kabinie elektrycznej, tam można, nie, nie, w tym okienku receiver, nie, R T cztery Command Module, tam można wprowadzić komendę date.
A, czyli tylko w kabinie elektrycznej można wstawić datę. R T cztery.
Ona się wykona jako dosowska komenda date tam na antenie. Ale jeśli będzie, dacie zły format, to nie będzie, będzie odpowiedź error i trzeba pójść na antenę i wpisać po prostu tę datę we właściwym formacie, enter i koniec.
Mhm. Nie ma możliwości poprawki stąd.
A nie ma możliwości wpisania tego, tego poprawionego formatu stąd.
Trudno.
Dobrze. Ale co to daje? To właściwie jeszcze nic nie daje. Dlaczego? Dlatego, że to tylko zmienia datę w systemie. Natomiast żeby, trzeba pamiętać o tym, że w tej chwili czas jest w systemie sterowania z czasem atomowym, pochodzącym tu z wzorca atomowego i ten czas jest tworzony w pewnym małym pudełeczku tam na bazie dwóch rzeczy. Sygnału dziesięć megaherców i impulsu jedna minuta. Jedna minuta i dziesięć megaherców przychodzi z wzorca atomowego. Wobec tego dopiero komenda C T pozwala wpisać na nowo y, poprawioną datę i czas do tego pudełeczka. Oznacza to, że możemy najpierw dać date, prawda, komenda date jest wpisana, ale to niczego jeszcze nie zmienia w tym pudełku. Dopiero komendą C T możemy ustawić nową datę. Komenda date zmienia tylko pewną, pewne liczby w pamięci komputera, ale takie systemowe liczby. Natomiast komenda C T po pierwsze zmienia o pełną ilość sekund, znaczy, przepraszam, o pe-, pewną ilość sekund stanowiącą wielokrotność sześćdziesięciu sekund. Dlatego, że my mówimy o minutach teraz. C T, spacja i ileś minut. Minus ileś minut plus ileś minut. A więc jeśli dacie komendę date, zmienicie datę o jeden dzień, czy nawet o miesiąc, to tu w sterowni nie zobaczycie tej zmiany. Dopiero zmieniając przez C T datę, znaczy czas, ujrzycie zmianę, jeśli chodzi o ilość dni, miesiące, lata. Tak? Dopiero wtedy. Zatem po każdej komendzie date musi nastąpić komenda C T. C T spacja jeden. Jeśli czas był dobrze ustawiony, to C T spacja jeden, natychmiast potem C T spacja minus jeden, wtedy będzie czas synchronizowany do jednej minuty we właściwym momencie. Trzeba też jeszcze o jednej rzeczy pamiętać, że czasem może się być, to wszystko zupełnie pochrzanić. Dlaczego? Dlatego, że komenda C T co robi? Otóż, jeśli każemy mu poprawić na przykład o jedną minutę, to ta jedna minuta jest mnożona przez sześćdziesiąt sekund i te sześćdziesiąt sekund jest dodawane do pewnego rejestru w pamięci na antenie. I dopiero po tym dodaniu jest wywołana, wywoływana komenda wpisywania nowego czasu do tego pudełeczka małego i ta komenda po prostu czyta datę systemową i czas systemowy, obcina ten czas systemowy o pełną ilość minut, znaczy do pełnej ilości minut, prawda, ignoruje sekundy, dodaje sześćdziesiąt sekund, prawda, czy dodaje jedną minutę i dopiero taki czas wpisuje do pudełka. I ten czas czeka na pudełku na impuls pełnej minuty wzorca wodorowego, żeby wszystko dalej płynęło.
Hmm.
Więc reasumując, komenda date wprowadzona bezbłędnie, czyli bez, bez poprzedzających zer. Między myślnikami, liczbami żadnych spacji, prawda? Przykład zero, pięć, nie, przepraszam, pięć kreska pięć kreska dwa tysiące osiem to jest dzień dzisiejszy. I po tej komendzie musi nastąpić komenda C T i spacja jeden, C T spacja minus jeden. To powinno w większości wypadków ustawić ten zegar w tym pudełeczku, ten czas atomowy na właściwy moment. Nie?
Ale to nie jest w tej chwili tak, że C T jeden zmienia czas o dwie minuty.
Tak, tak, tak jest, tak jest.
Ale to efektywnie tak wychodzi, to, to tak efektywnie wychodzi ze względu na to prawdopodobnie, że czas systemowy się trochę śpieszy i w ciągu doby czy coś takiego on narasta na przykład o, o kilka sekund czy kilkanaście sekund i po paru dniach osiąga błąd więcej niż jednej minuty, a system sterowania cały czas jest żywy.
C T minus jeden o jedną minutę z tyłu?
Dlatego jak poprawimy o sześćdziesiąt sekund ten czas systemowy to i potem go wczytamy, to może być od dwie minuty, może być o trzy minuty do przodu, prawda? I dopiero po pierwszej takiej komendzie, jak damy C T spacja i minus ileś, to dopiero wtedy go właściwie ustawimy, tak?
Mhm. Po prostu pod, pod, po C T jeden musimy sprawdzić, dać, jak, jakie, jakie jest potem C T minus ile, prawda?
To będzie wszystko. Jaki jest czas właściwy, tak? Nie, nie, ja, musimy zobaczyć, czy już wszystko, wszystko nam się zgadza. Po C T spacja jeden musimy zobaczyć, czy po tych po iluś tam sekundach, jak się wszystko synchronizuje i wszystko ruszy, czy nam się wszystko zgadza. I dopiero druga wartość, druga komenda C T jest w stanie wpisać właściwą poprawkę.
Mhm.
Tu nie chodzi o to, że to jest zawsze taki automatyzm C T jeden, C T minus jeden.
Mhm. Tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak.
Chodzi o to, że najczęściej te błędy zdarzają się po jednym czy dwóch dniach normalnej pracy.
Mhm.
Wtedy musimy znowu wczytać czas, okazuje się, że mamy jakieś przekłamanie i wobec tego musimy cofnąć ten czas. Nie?
Mhm. Czyli po komendzie C T jeden okazuje się, jaka będzie następna komenda tak naprawdę, nie?
Mhm. Tak jest. Jak naprawdę, jaka naprawdę będzie następna komenda.
Mhm.
Ja już nie chcę tego udoskonalać, zmieniać, eliminować błędów operatorów, bo to nie ma sensu, bo niedługo będzie działał nowy system sterowania, mamy już właściwie wszystko gotowe. Tak? Wobec tego trzeba,
A to wartość C T ma ograniczenia jakieś? To taki przesuwaczek gdzie? No to może C T spacja i sześćdziesiąt razy dwadzieścia cztery.
yy, powiedzmy o moment. Powinno to być mniej mi, minut niż liczba minut w ciągu doby.
Aha.
Tak? Mniej niż liczba minut w ciągu doby, generalnie. Żeby się data nie zmieniła. Tak?
Aha, czyli C T nie może zmienić daty.
Tak. Jeśli C T e, okazuje się, że powinno potencjalnie zmienić datę, to, mm, to, to data nie przeskoczy. Trzeba użyć komendy date.
Aha.
Tak?
No bo za, za dużo po prostu.
Mhm.
Za dużo.
Będzie za duża zmiana, ale komenda, tak. I, i zmiana daty często następuje właśnie wskutek y, operowania komendą C T w pobliżu przejścia z jednej doby na drugą.
Mhm.
Nie? To najczęściej wtedy następuje zmiana daty.
No to wszystko. Zdarzył się dzisiaj na teleskopie taki wypadek, że nagle nastąpiło przekłamanie detektora kierunku ruchu z niewiadomych powodów.
O,
Także ja w tej chwili to już ustaliłem, tam przeciągnąłem tym żelazem nad wyłącznikami krańcowymi pokazującymi kierunek ruchu teleskopu i myślę, że w tej chwili jest dobrze.
a,
No. To tyle.
ciekawe.